Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o tym, czy łuk bloczkowy może być dobrą bronią do obrony w czasie wojny. Zapraszam do oglądania. Już na początek śpieszę z odpowiedzią, tak żeby każdy miał pewność, jaka ona jest i nie musiał oglądać całego filmu. Otóż łuk bloczkowy w żaden sposób nie jest dobrą bronią na wojnę, czy to jakikolwiek inny konflikt. Jeśli ktoś uważa inaczej, no to każdy ma swoją jakby opinię, ale moim zdaniem nie jest w żaden sposób dobrą bronią na wojnę, nie jest w żaden sposób dobrą bronią jakkolwiek. A jeśli ktoś jest ciekawy, dlaczego taka jest moja opinia, w dalszej części filmu postaram się uargumentować właśnie to moje stanowisko. Na początek jeszcze zaznaczę, że jest to drugi odcinek z mojej takiej miniserii podcastów, gdzie opowiadam o łucznictwie, gdzie można tak naprawdę spokojnie wrzucić telefon do kieszeni i skupić się na tym, co mówię, bez konieczności oglądania, więc jest to świetna opcja na przykład podczas dojazdów do pracy oraz innego rodzaju spędzania czasu, kiedy nie ma możliwości oglądania tego, co ktoś mówi, co ktoś przedstawia. Może zacznę od tego, skąd w ogóle wziął się pomysł na ten odcinek. Otóż e, wziął się przez przypadek, wpadł do mnie mój znajomy z odwiedzinami i podczas e, takiej luźnej rozmowy zapytał się mnie, czy w razie takiego konfliktu, jak jest na Ukrainie aktualnie, wziąłbym ze sobą łuk, czy broniłbym się tym łukiem, czy walczyłbym z nim. Szczerze powiedziawszy, nie wiedziałem, co mu odpowiedzieć. No, na początku doszedłem do wniosku, no, że nie, łuk z samej zasady no, nie służy do tego, żeby zabijać innego człowieka. Przynajmniej już teraz nie służy. Jak wszyscy dobrze wiemy, łuk był używany jako broń w wojsku. Jednak wyparła go broń palna, która jest dużo skuteczniejsza. Stety, niestety. No i tak przeszedł on do myślistwa i jest tutaj, można powiedzieć, do teraz. No ale właśnie, dlaczego łuk bloczkowy nie jest dobrą bronią do walki, do obrony, tak jak powiedziałem na początku. Może zacznijmy od tego, że jeśli chodzi o broń palną, no to już mamy na starcie przegraną pozycję z uwagi na samą, sam fakt działania łuku bloczkowego. Łuk bloczkowy nie działa tak jak broń palna, czyli nie uśmierca nas, można powiedzieć, energią kinetyczną, jednak robi to poprzez wykrwawienie się, tak jak to również jest w myślistwie. Zwierzyna od razu nie pada od ugodzenia strzałą, tylko dopiero po jakimś czasie aż, aż się wykrwawi. Tak samo jest i tutaj. Dodatkowo w tym przypadku musimy zastosować inny grot, musimy zastosować grot typowo myśliwski. Dlaczego to się nie uda, jeśli chodzi o obronę? Po pierwsze, no niestety z samych badań można powiedzieć wynika, jeśli chodzi już nie o łucznictwo, ale jeśli chodzi na przykład o nóż i broń palną. Nóż na, pięciu, na pięciometrowym odcinku, to znaczy kiedy osoba z nożem znajduje się na pięć metrów dalej od osoby z bronią palną, jest dużo bardziej skuteczniejsza niż ta osoba z bronią palną, która ma tą broń palną wyjąć, wyjąć i wycelować. W większości przypadków, z tego co wynikało z amerykańskich badań, była dużo wolniejsza od osoby z nożem, która była pięć metrów dalej. Wyobraźcie sobie, co jest, jeśli mamy łuk bloczkowy. No tutaj na dystansie skuteczności łuku bloczkowego, no nasza obrona byłaby nikła, dodatkowo biorąc pod uwagę czas tego, kiedy będziemy w stanie unieszkodliwić naszego agresora. Więc to jest już moim zdaniem pierwsza rzecz, która no, działa na niekorzyść. Argumentuje to, że jednak łuk bloczkowy nie jest dobrym pomysłem. Kolejną rzeczą to jest czas oczywiście przeładowania, załadowania strzały. Wyobraźcie sobie, ile czasu trzeba, żeby tą strzałę położyć na podstawce, naciągnąć łuk, w ogóle przypiąć spust. No to jest kawał czasu, wycelować. No niestety nie jest to czas, który działaby na naszą korzyść. Po trzecie, łuk bloczkowy jest po prostu duży. No, transportując nawet łuk bloczkowy z miejsca na miejsce, my używamy pokrowców czy to walizek. A wyobraźcie sobie sytuację, kiedy musimy uciekać, mamy plecak, do plecaka musimy przytoczyć łuk. No i teraz tak, albo nosimy go w ręce i mamy cały czas zajętą dłoń, albo przytraczamy go do plecaka, no i nie ma możliwości w ogóle go zdjęcia w sytuacji, kiedy byłby potrzebny, jeśli miałby spełniać funkcję jako broń, więc kolejny argument, że łuk bloczkowy jest po prostu bez sensu, jeśli chodzi o tego typu, e, tego typu zadanie. Kolejna rzecz to już dystans skuteczny. No tutaj, żeby trafić celnie na dystansie skutecznym, tak żeby zadać takie obrażenia, które mogłyby naprawdę unieszkodliwić agresora, no to musimy być blisko, musimy wziąć poprawkę na wiatr. Często nawet jeśli byśmy chcieli użyć tego łuku, możemy zwyczajnie nie trafić. No i wyobraźcie sobie, jak działa agresor, który chce nam odebrać ci nasze rzeczy i grozi nam, że nam coś zrobi, versus agresor, któremu my próbujemy coś zrobić. On automatycznie będzie się bronił przed nami i nas unieszkodliwi dużo bardziej, niż gdybyśmy przykładowo mu coś oddali, to co on prosi, no bo zakładamy, że nas atakuje, a nie my atakujemy jego. Pewnie tych rzeczy w ogóle znalazłoby się więcej, ale tak skracając ten film do granic możliwości i argumentując tylko najważniejsze rzeczy, no to te trzy wydają się być najbardziej przeważające za tym, żeby tego łuku bloczkowego nie używać do celów obronnych. A jeszcze, słuchajcie, jest jedna rzecz, taka dosyć istotna, jeśli chodzi o jego koszt, no bo nie oszukujmy się, ale łuk bloczkowy to jest dosyć drogi wydatek, jeśli chcemy zrobić ten wydatek porządnie, a jeśli zakładamy, żebyśmy chcieli się bronić łukiem bloczkowym, no to musimy mieć cały osprzęt i trenować. Więc koszt łuku bloczkowego, nowego, z osprzętem, no to jest rząd kilku tysięcy złotych. Za kilka tysięcy złotych spokojnie możemy zrobić sobie pozwolenie na broń, na przykład do celów kolekcjonerskich i kupić sobie jakąś używaną, bo używaną jednostkę broni. I będzie to dużo skuteczniejsze niż łuk bloczkowy za te same pieniądze.
A moim zdaniem, jeśli ktoś serio ma takie, taką potrzebę, to, to będzie dużo lepszym rozwiązaniem. Poza tym, gdy wybuchła wojna na Ukrainie, ogromnie wzrosła ilość zapytań odnośnie pozwolenia na broń, odnośnie tego, jak wyrobić pozwolenie na broń. Grupy strzeleckie wypełniły się po brzegi. Nie, już nie mówię o grupach preperskich, ale same grupy, jeśli chodzi o posiadanie pozwolenia na broń, wyrobienie pozwolenia na broń, wzrosły diametralnie, dlatego że ludzie zaczęli dostrzegać potrzebę zbrojenia się. No i właśnie też w takiej kwestii zacząłem kręcić ten filmik, ponieważ zawsze, gdy wzrasta ilość osób, które chcą pozwolenie na broń, wzrasta również procent osób, które chcą broń bezpozwoleniową. No i można powiedzieć, bez pozwolenia jest do nabycia w Polsce łuk bloczkowy. I bardzo wielu uczciwych bądź mniej uczciwych sprzedawców, którzy wciskają pseudobroń na kule gumowe albo jakieś hukowe wynalazki. Najlepiej o tym opowiadał Brzydki Burak. Link do tego filmu jest w pierwszej linii opisu, ponieważ on tam najlepiej tłumaczy, dlaczego takie hukowe dziadostwo jest bez sensu, a nawet działa na naszą niekorzyść. Może tak być, może się tak wydarzyć, że tacy sprzedawcy będą również oprócz czarnoprochowców proponować łuki, co moim zdaniem, jeśli ktoś serio chce się bronić i robić jakby przygotowania pod tego typu, tego typu obronę, no jest bez sensu. No i to jest tylko wydawanie pieniędzy w błoto, zamiast lokować się w coś innego. No i potem można się tylko zawieść w sytuacji, kiedy, nie daj Boże, będzie trzeba tego użyć. Więc jeszcze raz powtarzam to, co było na początku. Łuk bloczkowy nie nadaje się do obrony, nie nadaje się na wojnę, nie nadaje się na jakiś kryzys. On jest dobry, jeśli chcemy sobie mieć coś do postrzelania, jeśli chcemy w razie trudnych czasów zdobyć zwierzynę, co też, słuchajcie, nie jest takie proste. To nie jest tak, że idziecie do lasu, bierzecie łuk i od razu, e, od razu wracacie ze zdobyczą. To tak nie działa. Myślistwo z wykorzystaniem łuku wcale nie jest proste. To jest naprawdę ciężka rzecz i dużo łatwiej jest pozyskać zwierzynę za pomocą broni palnej niż za pomocą łuku bloczkowego, ponieważ strzelając z łuku bloczkowego trzeba podejść bardzo blisko zwierzyny. A jeśli chodzi o broń palną, no to mamy setmetrowe odległości czasami, na które możemy dokonać skutecznego strzału. Mam nadzieję, że tym odcinkiem odwiodłem co niektórych od zakupu łuku bloczkowego, jeśli chodzi o broń do obrony siebie, swojej rodziny. Jeszcze raz powtarzam, dużo lepszą opcją jest zakup broni palnej, jeśli już ktoś chce kupić sobie broń, niech nie kupuje żadnych gumowych wynalazków, hukowych wynalazków, nawet niech nie kupuje czarnoprochowca, które poszybowały teraz mega w górę, tylko wybierze sobie broń palną, pozwolenie. No oczywiście trzeba czasu, żeby je wyrobić, trzeba chęci. To nie jest tak, że się idzie do sklepu i się kupuje jednostkę broni albo pozwolenie na broń. Wielkie dzięki za wysłuchanie mnie do końca. Jeśli już tutaj jesteś, zapraszam do subskrypcji oraz udostępnienia tego filmu tak, żeby dotarł do jak najszerszej ilości osób. No i cóż, widzimy się już niebawem. Na razie, cześć.